Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nic nie mają na swoją obronę. Nie mamy nic na swoje usprawiedliwienie, bo kiedy patrzymy w Księgę Natury, czyli w dzieło stworzenia, więc to, co o Bogu można wiedzieć, jest jawne dla nas wszystkich, gdyż Bóg to nam objawił, że jeśli jest skutek, musi być przyczyna. Czy widzieliście kiedykolwiek coś, żeby wybuchło, a potem żeby się złożyło w tak piękną rzecz? Ja bym chętnie wrzucił granat do mojej Skody, przychodzę za <laughs> jakiś czas, patrzę, a tu super Mercedes, co? Wierzycie w takie bajki? Ale ludzie, ponieważ nie chcą prawdy, która mówi w bardzo prosty sposób. Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Historia jest zamknięta. Kiedy patrzymy na dzieło stworzenia, ono się całkowicie zgadza z tym wszystkim, co oglądamy, widzimy, co odkrywa archeologia, geologia i wiele innych nauk, które świadczą przez to, że to wszystko samo z siebie nie powstało, lecz zostało stworzone przez Boga. Ci ludzie oczywiście nam wytykają jakiś rodzaj fanatyzmu. Znaczy, to nie jest fanatyzm, że materia stworzyła się sama? Czy to nie jest fanatyzm, że materia, która powstała, stworzyła inteligencję? No chyba, jak widzisz na przykład stolarza, który gdzieś tam hebluje, czy młotkiem wbija gwoździe, to myślisz, że co? Że hebel albo młotek stworzył stolarza? Tu trzeba mieć wiarę. Nawet trzeba być fanatykiem, żeby w coś takiego wierzyć. Bóg, który jest duchem, wszystko, co stworzył, to, co widzialne, powstało ze świata niewidzialnego. I ja wierzę, że Bóg, który posiada całą mądrość tego świata i nawet poza tym całym stworzonym światem, bo jedynie Bóg jest nieskończoną mądrością, On dał początek wszystkiemu. I ja w to wierzę. Bo pierwsza rzecz, jaka jest przekazywana stworzeniu, to jest inteligencja. Inteligencja nie jest materialna, to jest informacja. No zobaczcie. Mamy pajączka. Wykluł się z jakiegoś tam przekazanego przez ojca życia. I on już wie z całym projektem, co ma robić, jak ma pajęczynę budować, kto go tego uczył, do jakiej szkoły chodził. Co zostało mu przekazane? Informacja. A więc jest ktoś tam na górze. Bo pierwszy pająk musiał od kogoś tę informację otrzymać. I kto to był? Stwórca. Stwórca.
I człowiek, który nie wierzy w Boga i twierdzi, że jest do małpy podobny, to podoba mi się stwierdzenie pewnego naukowca, który powiedział: nie, proszę pana, człowiek nie powstał z małpy, człowiek jest małpą bez Boga. Prawda, ja się z tym zgadzam. Następna rzecz, nikt nie jest w stanie do tej pory stworzyć życia, nie ma możliwości stworzenia życia, bo życie nie jest stwarzane, tylko przekazywane. Bóg, który jest życiem, jest napisane w Ewangelii na pierwszym rozdziale, w nim było życie, a życie było światłością ludzi. Nie. Pan przekazał życie, tchnął w człowieka. Człowiek stał się istotą żywą, duchową, rozumną. To nas od zwierząt odróżnia chociażby. I to jest bardzo ważne. To jest prawo biogenezy. Życie bierze początek życia. Czyli jest przekazywane, a nie stwarzane. Oczywiście są jeszcze inne różne prawa, które też świadczą o tym. Na przykład prawo entropii, że wszystko pozostawione sobie samemu i czasowi niszczeje. Przecież wszyscy o tym wiemy. Nawet jak powiesisz za przeproszeniem kalesony na sznurku na strychu i zapomnisz o nich, to za chwilę jak je założysz, po jakim czasie to się podrą, a nie będziesz mógł tym chodzić ze starości. Bo wszystko ulega entropii. No nie ma siły, czyli przemijaniu. A nie zamienia się. Powiesiłeś na przykład kalesony na sznurku na strychu, idziesz za rok, patrzysz, a tu dżinsy wiszą. No to ja bym cały strych obwiesił kalesonami. No, tylko oni nie chcą wierzyć w Boga. Ten Bóg im przeszkadza z powodu prawdy, z powodu zasad, które też są określone, ale też prawdy o człowieku. Oni chcą widzieć człowieka jako istotę bez Boga doskonałą. Nie, nie, nie. To jest nieprawda. A więc to jest bardzo istotna rzecz, dlatego wszystko, co widzimy, powstaje nie ze świata zjawisk, jak mówi do Hebrajczyków, tylko zostano stworzone mądrością Boga. Każdy system, żeby mógł działać, musi być tak, że ktoś tym operuje, czyli kontroluje to, co się dzieje, a druga rzecz, musi dostarczać do tego energię. Nawet weźmy taki głupi przykład. No, weźmy nawet zwykły domowy odkurzacz. Czy ten odkurzacz bez waszej kontroli będzie działał? Jeśli nie dostarczymy mu mocy, czy on będzie funkcjonował? No nie ma takiej rzeczy. Musi być pierwsza rzecz. Dostarczana energia i kontrola. Pismo Święte mówi tak w piękny sposób, zobaczcie, On wszystko podtrzymuje potęgą swojej mocy. I gdyby na moment Pan Bóg odebrał stworzeniu swoją ingerencję w to, że On to nad tym wszystkim czuwa i kontroluje i podtrzymuje swoją mocą, to wszystko przestałoby istnieć. Dlatego ludzie dzisiaj, tak zwani ateiści, którzy tłumią prawdę, oni mają jeden problem. Patrzą, jeśli Bóg stworzył ten świat, to jest Boży porządek, wszędzie widzimy porządek w przyrodzie, w naturze, w stworzeniu, we wszystkich sprawach. Tylko człowiek Żyje nieporządnie. Dlaczego? Bo jest bez Boga. Pismo Święte mówi, że lwy wołają do Boga nawet o jedzenie, prawda? Planety chodzą według wytoczonych im trajektorii, tak, czy orbit. Wszystko się odbywa w Bożym porządku, tylko człowiek chodzi swoimi własnymi drogami z powodu tego, że otrzymał wolną wolę i z powodu tego, że upadł grzech. Bóg przygotował Pana Jezusa, aby każdy, kto odkrywa tą cudowną prawdę o sobie, wszyscy zgrzeszyli brak im chwały Bożej, nie ma ani jednego sprawiedliwego, wszyscy jesteśmy duchowo umarli, o czym świadczą nasze usta, że w naszym sercu nie mieszka życie bez Boga, tylko śmierć. W związku z tym wszyscy podlegamy grzechowi. I Bóg ma dla nas w Chrystusie Jezusie usprawiedliwienie za darmo, czyli musimy przyjść do Boga i powiedzieć piękne słowo. Jakie to jest słowo? Lubicie mówić takie słowo, czy nie? Czy lubicie się tłumaczyć? Jak wolicie? Przepraszać czy tłumaczyć? Łatwiej się tłumaczyć niż przepraszać. Bo żeby przepraszać, trzeba zrobić trzy rzeczy. Uznać, że to jest grzeszny jestem i uznać grzech w moim życiu. Druga, że muszę przyjść do Boga i do Chrystusa i ten grzech wyznać. Prawda? Dalej, jeśli Go przeproszę za to, to też muszę powiedzieć, że ja nie chcę tak dalej żyć. Czyli grzech porzucić. To znaczy mój stosunek do grzechu musi się zmienić. A kiedy Pan da nam to, no to wypadałoby powiedzieć jeszcze jedno cudowne słowo. Dziękować. Dziękczynienie. Ja Bogu nic nie mogę dać. Ale jako dziecko Boże mogę okazać się tylko wdzięcznym. O co Boga proszę, aby moje życie było wdzięczne dla Boga. Za to, co On dla nas uczynił i dla mnie. I to jest bardzo ważne. Więc nie mamy żadnego innego zbawienia, jak tylko w Chrystusie Jezusie. To do Niego musimy przyjść. On daje nam dar łaski zbawienia. Poprosimy, przeprosimy, podziękujemy, mamy. Skąd wiemy, że mamy? Skąd będziemy wiedzieć, że mamy? Tam Nikodem zapyta, a skąd ja to poznam? I jest napisane, że wiatr słyszysz i może nie widzisz go, tak jak Boga, ale zobaczysz, jak Pan Bóg działa w twoim życiu. I tak jest. Pierwsza rzecz jaka, co się stało w naszym życiu, kiedy złożyliśmy Panu swoje życie? Usprawiedliwieni wtedy z wiary, co mamy? Pokój z Bogiem. A jakie są skutki uwierzenia? Jesteśmy nadal grzeszni, ale z pewną różnicą. Grzeszny człowiek, chociaż jest grzeszny, czyni sprawiedliwość, ponieważ grzech nad nim nie panuje. Piękne?
Trzecia rzecz, pewność, że Bożymi dziećmi jesteśmy na podstawie cudu nowego narodzenia i nikt tego zmienić nie może, ponieważ ten Duch świadczy z duchem naszym, że dziećmi Bożymi jesteśmy. Któż może to odwrócić? Nikt. Dlatego jest napisane, że nie jest to duch strachu, tylko duch miłości, duch synostwa. Wiemy, że cokolwiek byśmy nie sknocili, Pan Bóg jest w stanie to naprawić, nas przećwiczyć, wychować, ale nie wyprze się nas Pan Bóg. I dziękujemy Mu za to. Jeśli tylko się przyznaliśmy do Niego, że jesteśmy Bożymi dziećmi i prawdziwie nimi jesteśmy. Oczywiście jeszcze czwarta rzecz. Tych, których Duch Boży prowadzi, są dziećmi Bożymi. Więc mamy Słowo Boże, przez które Bóg nas prowadzi. Słyszymy głos pasterza. Pan mówi, owce idą za mną i nie giną na wieki, ja im daję żywot wieczny. Ale jest jeszcze piąta rzecz. Kiedy patrzę w Biblię, nie widzę innych, tylko widzę siebie i widzę Chrystusa. I to dokonuje przemiany przez swojego Ducha Chrystus ze mnie w Niego. Czyli coraz mniej jest mnie we mnie, a coraz więcej jest Chrystusa, Jego charakteru przede wszystkim, bo tego się podrobić nie da. W kwiatki się możemy ubrać, piórka możemy przyłożyć, ale nikt charakteru nie oszukamy. Tak, to jest podstawowa rzecz. Dlatego dziękujemy Panu Bogu, pamiętajmy o tym. Wszyscy zgrzeszyli, brak im chwały Bożej. Jesteśmy martwi duchowo bez Chrystusa, bezbożni, nieprawi. Nie lubimy, gdy nam ktoś mówi prawdę. To jest sprawa człowieka i jego charakterystyka jako człowieka bezbożnego. Mamy Chrystusa, poznaliśmy Go, wiemy, po co tu przyszedł, co dla nas uczynił. Przychodzimy do Niego, aby wziąć od Niego dar łaski zbawienia. Dalej prosimy, otrzymujemy. Jeśli otrzymaliśmy, to znamy skutek, tak? Pokój z Bogiem, panowanie Chrystusa, a nie grzechu. Bożymi dziećmi jesteśmy, pewność zbawienia, prowadzenie przez Słowo Boże i piąta rzecz, oglądanie chwały Chrystusa w Bożym Słowie, który nas przemienia na swój obraz. Czy można sobie coś jeszcze do tego dodać? No po co nam? My już, kto ma Chrystusa, ma już wszystko. Bo jak będziemy rozumieć, tak będziemy postępować. Niech Pan Jezus Chrystus będzie uwielbiony. Amen.